O, dorobiła się misek. Z mięskiem i z wodą. Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Dziś taki ekspres do naprawy. Takie dźwięki wydaje, woda nie leci, ani ciepła, ani zimna. Trzeba rozebrać, zobaczyć, co jest w środku. Oczywiście tutaj ten dziubek, co tam jest, jest drożny. Sprawdzałem już wcześniej. Woda jest, ale nie leci. Bardzo głośny. Ja kawy nie piję, ale piją inni. Więc trzeba naprawić. Spróbować. Może się uda.
Cztery wkręty. Dwa tu, dwa tu, reszta zatrzaski. Torcik. Z otworem. I do tego mam nadzieję, że przyda mi się taki zestaw telefoniczny. Zatrzaski też są tutaj od spodu.
No i udało się. Pierwszy chyba tutaj byłem. Łatwo nie było. To mnie najbardziej interesuje, ta pompeczka. Czyli tak, te przewodziki, wężyki będzie trzeba odpiąć. I tutaj ona się trzyma, o, w tym miejscu. Będzie trzeba to wysunąć i tutaj ją rozebrać, czy ona gdzieś się tutaj nie zblokowała. Jeszcze gorący, kurde, jeszcze nie ostygło.
Tutaj jest taki zatrzask. Podważamy go i wysuwamy tą całą mocowanie tej pompy.
Wężyki tutaj odpiąłem.
Pompa wyszła, tylko tu jeszcze trzyma ten zaworek. Nie zaworek, tylko ten wężyk jeszcze na dole tutaj go trzyma. Ciekawe jest, którą stroną by to odpiąć. O, samo się wypięło. Dobra, i teraz co? Przewody podpinać, to już jest prosty temat. Dobra, jeden. Tutaj drugi. I gotowe. No na razie nie będzie potrzebne. No trochę mnie to zmęczyło. Jak się robi pierwszy raz, to
No tak ona tutaj wygląda. Tutaj są jej parametry. Pompeczka suchutka. Widać, że wody nie pobierała. Chyba zblokowana jest. Odkręcamy najpierw ten tutaj dwójnik, tak? I zobaczymy, co będzie dalej.
no, rozkręcona. No ale i co, tą gumę by tutaj ją. Ona jest tutaj niepotrzebna w ogóle. Guma tak szybko zeszła, że nawet nie zdążyłem jej nagrać. Dwa wkręty i odkręcamy. Dobra. To będzie niepotrzebne. Dobra, przekręcamy i powinno wyjść. No jeszcze trochę.
Widać tutaj. Przekręcamy i to powinno wszystko ładnie wystrzelić, tylko trzeba uważać.
Sezamie, otwórz się. Co my tu mamy? Okej. Coś wypadło. Kuleczka. No jest troszkę zakamienione. Dobra.
To jest taki zaworek, który się zatkał. Starałem go się przedmuchać w jednym i drugim kierunku i no nie mogę. Czyli trzeba będzie go tutaj rozebrać. I tu jest chyba ten problem, że on jest po prostu zblokowany. Kites. O. Nie chcę nawet sprężynka wyjść. Ten zaworek się przykleił po prostu. Nie chciał w ogóle pracować, nie pracował. O, dopiero jak śrubokrętem go przepchałem, to się odkleił. No jest tutaj brudne. Więcej rozbierania jak czyszczenia. Dostać się do tego. Najgorsze to te plastiki pościągać. No dobra, mam tutaj trochę kwasku, czyli tak, to wrzucimy i to wrzucimy. To sitko może też. No to co, lejemy. Mam nadzieję, że to się nic z tym nie wydarzy. Przy okazji można zobaczyć, co się stało z butelką. Dobra, ja to zabiorę. Wystraszyłem się, że denko <laughs> plastikowe się przedziurawi i zwiałem do wanny. Myślę, że to na razie chyba wystarczy. Jak zwykle coś się nie nagrało, więc jeszcze raz wam pokażę. Tym razem po umyciu.
I tak to wygląda, tutaj taki tłoczek metalowy. Sprężynka z taką czarną właśnie gumką okrągłą. I powód właśnie był tutaj, że ona była tutaj zakamieniona, przyklejona, nie chciała się w ogóle odkleić. Takie siteczko nakręcane. Kolejna sprężynka, duża sprężynka. I to jest taki cały korpus. Właśnie, gdzie to wszystko pracuje właśnie, ten zaworek. I jeszcze gdzieś powinna być taka kuleczka. Mała plastikowa. Tutaj jest to. O, no i to jest ten dwójnik taki. To składamy. Z bliska czy z daleka?
Spróbujemy to z bliska nagrać, zobaczymy jak wyjdzie. Może to tak miało być. Tak właśnie.
Do końca. Dokręcamy. Dobra. Druga strona. Sprężynka. No to ją wkręcimy. Ok. Teraz kuleczka. Dobra. Teraz to cudo. Kawałek plastiku. To idzie tu. O. Teraz ta część. O. I ta część zatrzaskowa. I tutaj zatrzaskujemy to sobie. O, widać. Dociskamy i przekręcamy. Tylko to jest bardzo ciężko to przekręcić. No jeszcze trochę. Doszło chyba do końca, chociaż jeszcze milimetry. O, teraz poczułem, że doszło. Teraz jest gites. Dobra. O, taki bajer i teraz dwie śrubki. Chyba nie ma znaczenia, czy lewo, czy prawo. Dobra. No i śrubeczka. Dobra. No i co? Teraz tylko, żeby tą gumę dobrze założyć dobrą stroną. Ja sobie to patrzę, więc ona powinna być tak. O. Tak jak teraz.
O. No i kranik, kranik, dwójnik. Po prostu to skręcamy. To było solidnie skręcone. Trzeba uważać, żeby nie połamać tych. Na szczęście skończyłem składanie tego zaworka, pompki. Spróbujemy to teraz jakoś tutaj to z powrotem założyć. Czyli tak, to było tak. Czy to wejdzie z powrotem na swoje miejsce? Czy nie wejdzie? Dobra, wejdzie. Skoczyło. Teraz jeszcze tam ta uszczelka chyba weszło. Dobra, to trzeba przekręcić trochę. Dobra. Chyba będzie gites. Teraz podłączymy sobie kabelki. Biały idzie tam. Do płytki. Dobra. Brązowy idzie tutaj. Ok, no i wężyki. O, woda przepłynęła. No nie. Czyżby działało? Coś mi tutaj mokro się zrobiło. Spróbujemy to wyczyścić. Czyli jest życie chyba. Dobra. Teraz jeszcze te zawleczki tutaj na ten. Na wężyki. Żeby to się ładnie docisło. Pojemnik będzie pasował. Bez tej obudowy. Nie.
I druga. No. Chyba będzie. Tylko strzelał i strzelał. Coś tu nie pasuje. Dobra, wszystko jasne, czemu to nie chce wejść, bo taki o-ring spadł. On powinien być tutaj w środku. No i muszę to jeszcze raz rozebrać. No i tam się woda jeszcze nalała, to wysuszyć i go założyć. Idę po wodę. Woda przyszła. No, teraz pasuje. Na szybko coś takiego znalazłem. Nawet pasuje. No. O kurde, ale się zejszczał.
No i co? Chyba się nie leje. Kurwa, leje się. No przecież nie lało się już.
Taki mój mały patencik. Dopasowujemy gumeczkę. W tym przypadku, bo nic innego nie mam. Najlepszy byłby jakiś o-ring. I co? Wciskamy tutaj równo i zakładamy. Ciasno, no, nawet nie chcę wejść.
No i sprawdzamy. Teraz nie chcę wejść, za ciasno. No. I tak to właśnie ma być. Ciasnawo ma ładnie wejść, nawet za bardzo ciasno. Troszkę za gruba ta gumka, ale myślę, że ona z czasem się wyrobi. Teraz nic nie kapie. Dobra. Chyba będzie dobrze. Luks. Czas na kawę. Na kawę? Nie, na kawę. Ja kawy nie piję już parę lat. Ale jednak wypadałoby zastosować ciut cieńszą tą gumeczkę w tej uszczelce, dlatego że tutaj troszkę sprężynuje. Jest to jednak dość duży opór, stwierdzam, chociaż nic się nie wylewa, nic nie przecieka, jest szczelne bardzo, ale jednak grozi to szybszym zużyciem tej uszczeleczki, więc w przyszłości spróbuję coś dobrać bardziej odpowiedniego, ale jest wszystko ok. A najlepiej to wymienić na nową taką uszczelkę. Są chyba dostępne na portalach aukcyjnych, można dostać za parę złotych. Tak jak mówiłem, ja kawy nie piję. Ale zapach. Na zdrowie, kakaoko.
Pycha. Jak się podobało, zostawcie łakocie. Jak się nie podobało, to nie. Do następnego filmu. Pozdrawiam. Na razie, cześć.